Siemaneczko, jest ze mną Łukasz. Siema Łukasz.
Cześć, siemanko.
Siemaneczko. E, Łukasz jest uczestnikiem mojego programu Zbuduj Agencję Tworzenia Stron. E, Łukasz, powiedz, jak e, ogólnie to wygląda u Ciebie w tym miesiącu?
Okej, lipiec zaczął mi się bardzo fajnie. Czerwiec, w czerwcu miałem podpisane umowy na dwanaście koła. Blisko dwunastu, no około trzynastu prawie wyszło mi.
Zajebiście.
Więc to bardzo fajnie i co lepsze, to wszystko pozyskałem w ruchu organicznym, czyli jakieś grupki, jakieś propozycje na znajomych, polecenia. Tak.
Z Łukaszem zaczęliśmy już ogólnie działać pół roku temu. Wtedy Łukasz do mnie, e, wtedy z Łukaszem się przy, przy, przypadkowo tak naprawdę spotkaliśmy, nie?
Tak. Kurde, przypad... No mega przypadkowo.
E, jakoś się poznaliśmy, na Zooma się zgadaliśmy e, i właśnie Łukasz e, mi powiedział, że chciałby się nauczyć jakiegoś biznesu online. Zaproponowa- zaproponowałem mu właśnie, że nauczę go tworzenia stron. E, zgodził się. E, I powiedz, jak wyglądało w ogóle twoje życie przed tym, zanim zacząłeś tworzyć strony. Czym się zajmowałeś, ile zarabiałeś?
Okej. Jasne. Ja przedtem tworzyłem, byłem w branży network marketingu, czyli taki biznes zapisałem M L M typowo.
M L M.
Jedni mówią, że to piramida, drugi to oszustwo i tak dalej. Każdy ma swoje zdania. Byłem tam dość długo, bo byłem trzy lata prawie. Dołączyłem, jak byłem w pierwszej klasie szkoły średniej i wtedy pierwsza styczność z rozwojem osobistym, ze sprzedażą, z ogólnie biznesem takimi.
Większość osób tak chyba zaczynała, nie?
Tak, i mówię, kurde, jestem tam trzy lata, zaraz skończę szkołę, będę sobie wyprowadzał i nie, nie mam kasy, nie zarabiam.
<laughs>
Mówię, kurwa. Pytam się Adriana, ile on zarabia? Mówi, za dziesięć, dwanaście miesięcy. Ja mówię, ej, <laughs> tak na, tak na spokojnie.
No tak na spokojnie, nie? <laughs>
Ej, mówię, no to naucz mnie tego, albo podeślij mi jakieś filmiki na YouTube. On właśnie zaproponował mi takie, takie konsultacje. Nie wiem, ile mieliśmy spotkań, osiem, siedem?
osiem, siedem, coś takiego.
Koło tego mieliśmy spotkań. Przeszliśmy od A do Z, od tworzenia stron do pozyskiwania klientów, jak z nimi, z nimi rozmawiać, jak ich pozyskiwać, gdzie oni mogą być u nas, w nas, gdzie możemy ich po prostu znaleźć, w jakich grupkach tematycznych.
Mhm.
I to poszło. Na początku pierwszą klientkę najlepsze pozyskałem z Niemiec. Nagrałem Instastory telefonem i powiedziałem, czym się teraz będę zajmował. I powiedziałem, że zajmuję się tworzeniem stron. I odezwała się do mnie taka Magda z Niemiec, która teraz ma sklep konopny. I najlepsze jest to, że pierwszą stronkę bez żadnego portfolio pozyskałem na cztery i pół tysiąca.
Hit.
I to był hit. Nie umiałem nic tworzyć. Mówię, biorę, najwyżej się nauczę. Kolejną klientkę tak samo pozyskałem, nie umiałem też tworzyć stron. Nie miałem żadnego portfolio, nawet nie wysyłałem portfolio.
Ale to jest właśnie to, że wtedy jak to weźmiesz, to wtedy się zaczynasz rozwijać, nie? Musisz tego nauczyć, dobrze, no, dobrze to zrobić, a fajnie właśnie, że masz wtedy jakieś wsparcie, przykładowo jak ty miałeś właśnie moje wsparcie i mogłeś się, wiesz, skonsultować, czy to jest dobrze zrobione, czy źle zrobione.
Mhm. Tak. Tak, myślę, że to jest... No, uważam, że ludzie ogłaszają się na różnych grupkach. Czy zrobią stronkę za zero złotych, za pięćset złotych, za tysiąc złotych, żeby tylko po to, żeby zbudować swoje portfolio, żeby móc. No nie, jak ktoś ma głowę zbudowaną, ma wierzy w swoją usługę, w swoją ofertę, to tak naprawdę sprzeda bez żadnego portfolio, bo zazwyczaj...
Strony mają pomagać klientom, prawda? Więc dlatego czujesz tą wartość wtedy.
Tak. Tak, jak znamy klienta, znamy tak naprawdę, co dzięki tej stronie uzyska i jak powiemy mu, że, że mimo to, że zaczynamy i nasze usługi są troszkę tańsze, to i tak u nas weźmie, bo widzi po nas tą dokładność, ten profesjonalizm ruchu.
Czyli organi- organicznie też się da.
Tak, bardzo mocno i myślę, że to jest nawet lepsza opcja niż yy, reklamy.
Zajebiście.
Reklamy dużo pomagają, bo automatyzują nam biznes, ale na organicznym uczymy się pozyskiwania klientów, budujemy relacje, budujemy zaufanie, budujemy tak, żeby osoba chciała do nas się umówić na konsultację wideo i wtedy tam jest sprzedaż.
Mhm. Mhm.
Bo kiedyś sprzedawałem głównie przez telefon, hej, Tomek i tak dalej, szła rozmowa sprzedażowa i miałem jakieś wyniki, ale zobaczyłem, że mam lepsze wyniki, jak umawiam osobę na wideokonsultację. Wtedy widzimy się face to, face to face, czyli widzę jego mimikę twarzy, jak się zachowuje, czy jest skupiony, czy się rozprasza i tak dalej.
Mhm.
I zobaczyłem, jak tak zacząłem umawiać, to o wiele, wiele lepsze efekty miałem, niż bym dzwonił po prostu na numer telefonu.
Mhm. Fajnie.
I to jest fajne. No, pozyskiwanie klientów jest wiele sposobów. Można albo przez polecenia, albo na jakichś grupkach tematycznych, czy znajdziesz obraz sobie jakieś grupki, nie wiem, czy to marka osobista, czy to jakiś Facebook, jakieś biznesowe grupki przedsiębiorcze, albo dodasz posta i dodawałem, miałem jakiś tam fajny odzew, ale po prostu wchodziłem na daną grupkę X, wchodziłem sobie w członkowie, wybierałem, dodawałem osoby takie fajne, które miały fajny profil, uśmiechnięte były, takie dość przedsiębiorcze i po prostu pisałem do nich wiadomość: cześć Ania, dzięki za przyjęcie mnie do znajomych, do grona znajomych, miło Ciebie poznać, powiedz mi, czym się zajmujesz, jak to będzie dzień mija i tak dalej.
Mhm.
Po prostu już od samego początku była budowana ta relacja, była, było budowane to zaufanie.
Łukasz, a czy ciężkie było nauczenie się tworzenia stron?
Nie, uważam, uważam, jak ktoś chce się nauczyć stron w ogóle biznesu, sprzedaży, komunikacji i jest taki podparty trochę pod ścianę, to nauczy się. Tylko musisz dać sobie dasz, dasz czas, być cierpliwym, takim wytrwałym, zaangażowanym, a nie oczekiwać efektów od razu, bo jak ktoś zaczyna wchodzić w świat biznesu, to wiadomo, różnie jest.
Mhm.
Jeden miesiąc jest słabszy, drugi jest lepszy. Ja taki miesiąc, maj miałem ba- bardzo słaby, bo miałem tylko tam jednego klienta na tysiąc pięćset złotych i tak naprawdę tyle.
Mhm.
Cały maj pracowałem, pracowałem, szukałem tych klientów. Yy, przeprowadziłem się do Rzeszowa wtedy. Tak naprawdę w Rzeszowie no dość mocno przycisnąłem, bo udało mi się zdobyć wtedy czterdzieści pięć, czterdzieści dwa lidy, już nie pamiętam dokładnie.
Mhm.
Z tego miałem domkniętych około sześciu leadów i już dwóch klientów mam naprzód, czyli sierpień i wrzesień już mam zabukowanych u nich termin.
Mhm.
I wtedy, wtedy w czerwcu udało mi się wykręcić umowy, podpisać na dwanaście tysięcy.
Mega fajnie.
Wtedy dostałem już połowę zaliczki, czyli sześć tysięcy i drugą połowę kończę już w tym miesiącu w lipcu. I już mam już kolejnych klientów, z którymi będę podpisywał umowę, więc dla takich osób, które zaczynają z biznesem, chcą Może nie szybko zarobisz, ale zrobisz swoją pierwszą kasę.
Mhm.
Myślę, że stronki są ok, bo tak, żeby, żeby zdobyć zawód, obrać sobie jakąś specjalizację, taką, w której chcemy działać na początku, bo tworzenie stron jest o tyle fajne, że można poznać osoby takie przedsiębiorcze z różnych biznesów, bo zazwyczaj osoby, które chcą stronę, nie są to, to taki jak Kowalski z chodnika, który pije piwo, za przeproszeniem, <laughs> tylko osoba, która ma dobrze zbudowany mental, ma dobrze poukładane swoje życie, ma swój biznes, który prowadzi i dzięki temu, który chce właśnie inwestować i po prostu to troszkę pomnaża swój kapitał.
Zdobyć zawód przede wszystkim, nie? Mhm. I który chce inwestować. Mhm. Fajnie, bardzo fajnie. Czyli jakby wszedłbyś to jeszcze raz.
Tak, jak,
Gdybyś, gdybyś mógł jakby od nowa wejść.
tak, jakbym chciał, to bym poszedł jeszcze raz, bo tutaj się uczymy pozyskiwania klientów, uczymy się sprzedaży, uczymy się, jak wyróżnić się na tle konkurencji.
Fajnie. A to są takie rzeczy, które e, ci się przydadzą tak naprawdę potem w każdym biznesie.
W każdym biznesie, tak, bo uważam, jak ktoś nauczy się tej sprzedaży, tak naprawdę sprzedaż jest na każdym kroku.
No.
Jak nawet idziemy do sklepu, idziemy na jakąś randkę, to my sami musimy się sprzedać, bo jak my sami się sprzedamy, to produkt, usługa się sama sprzeda, bo klient nie kupi nas, nie polubi nas, nie zbudujemy u niego zaufania, nie wie, kim jesteśmy i tak dalej, to od nas po prostu tego produktu nie kupi.
Mhm.
Nawet jak będziemy mieć tą ofertę mega, mega dobrą na wysokim poziomie, to on i tak tego nie kupi, bo nie czuje z nami takiego...
Czyli trzeba zadbać o swój mental przede wszystkim też.
Tak, zadbać o swój mental.
Mhm.
Jak będzie ten mental zbudowany, ta głowa, tak naprawdę wszystko zaczyna się od głowy.
Dlatego właśnie na to stawiam w programie już w drugim tygodniu. Cały drugi tydzień jest poświęcony mentalowi, ponieważ to jest no, po prostu fundament. Bez tego jakby ciężko będzie się w ogóle ruszyć.
Zgadza się, jak nie ma głowy zbudowanej, a nawet jak ktoś da komuś mega dobre umiejętności, skrypty, sposoby pozyskiwania klientów, ale to, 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 to nie pójdzie.
Mhm.
Głowa musi być na pierwszym poziomie, musi to być mentalność nastawiona na przedsiębiorczość, na biznes, na budowanie biznesu, a nie jak ktoś pracuje na etacie, to jest, kurde, uważam, widzę po, po moim znajomym, któremu zrobiłem szkolenie, on ma właśnie pracuje na etacie i w międzyczasie chce zarabiać na stronkach. On ma o tyle fajnie, że ma bezpiecznie na tym etacie. Idzie do pracy na osiem godzin, dostaje wypłatę tam x, x coś i albo później po prostu siłka i tak dalej, ale nie ma takiego, jakby się zwolnił do tego etatu i nie miałby wyjścia, nie miałby dochodu, to by pozyskiwał tych klientów codziennie, szukałby ich.
Mhm.
Szukał tu, szukał tam, by się reklamował, pytał się znajomych, a jak ktoś ma dochód stabilny, bezpieczny, to swoje, swój biznes ciężko jest poprowadzić, bo nie zrobię dzisiaj, może jutro, ale mam kasę, mam na przeżycie, mam na mieszkanie, ale jak ktoś nie ma pracy stałej, jak ma swoją firmę, musi płacić ZUS, musi płacić podatki, wynająć mieszkanie, kupić jedzenie, to już troszkę inaczej myśli ta osoba, Pod względem zarządzania swoim budżetem na kolejne miesiące.
Mhm.
Myśli, czy będzie miała na chleb, będzie miała na mieszkanie, będzie miała co kupić na siebie, jakąś koszulę. Wtedy ta mentalność troszkę się już zmienia.
Mhm. My z Łukaszem ogólnie współpracowaliśmy w jeden na jeden, czyli to, co ja teraz jakby daję w programie, to tego Łukasza uczyłem indywidualnie. Nie? I powiedz, Łukasz, czy jesteś zadowolony w ogóle z tego wszystkiego?
Myślę, że tak jakby ogólnie poradników na YouTube jest cała masa. Jest ich darmowa, jest krótsze, są dłuższe te materiały, jak tworzy strony.
Mhm.
Ale uważam, że to trochę droga jest naokoło. Uważam, że lepiej komu zapłacić ten tysiąc pięćset, dwa tysiące złotych osobie i umówić się takie konsultacje po prostu płatne, nawet na te dziesięć konsultacji, pięć konsultacji, żeby ta osoba, która ma już doświadczenie, pokazała, w czym są najgo- najczęściej popełniane błędy, o czym trzeba pamiętać, o czym trzeba pamiętać, żeby zbudować dobrą stronę, która sprzedaje, żeby dobrze funkcjonowała, żeby była dobrze zaoptymalizowana pod względem szybkości, pod względem wyszukiwania, bo jest YouTube, ale nie ma tam wszystkiego.
Mhm.
Są pokazane kroki, które działają, o których trzeba pamiętać, ale o tych błędach, które twórcy stron internetowych popełniają, już tego nie ma. I
Znaczy, też samo tworzenie stron to jedno, nie? Ale też kwestia pozyskiwania klientów. To uważam, że to jest o wiele cięższa sprawa i wideo, które są na YouTubie czy w kursach innych na polskim rynku, to są no, bardzo okrojone. Masz też niektóre kursy, czy, czy oglądałeś też YouTube'a z tego i no, powiedz po prostu, czy to ma porównanie do tego, czego ja cię uczyłem, jak ty masz przedstawić ofertę, jak szukać klientów, jak to się jakby odnosi do tego?
tak.
Czy te moje sposoby były jednak lepsze, czy, czy jak to widzisz?
Okej, co chodzi o skrypty i tak dalej, o sprzedaż na YouTube. Tam jest ogólnie sprzedaż taka ogólnikowa, pod każdą po prostu branżę, yy, pokazane są techniki, co działa, co nie działa, a tutaj z Adrianem tak, tak naprawdę nagrywaliśmy yy, rozmowy telefoniczne, później analizowaliśmy, dawaliśmy jakieś tam skrypty i na pewno to była szybsza droga, niż samemu bym się uczył z tego YouTube'a. Uważam, jak ktoś tylko będzie się opierał na Adrianie, a nie będzie sa, sam się rozwijał na poboku, tak na boku, tak jakby.
Czyli idź wedle, wedle po prostu tego, co... Wedle po prostu strategii. Idź wedle strategii i będziesz miał efekty.
Tak, tak, wyznaczyć sobie po prostu cel, jaki chcemy osiągnąć, czego chcemy się nauczyć, ile chcemy poświęcić czasu na naukę i po prostu tego się trzymasz.
Na tej zasadzie. Mhm.
Ale nie opierasz się tylko, o, mam Adriana, współpracuję z nim fajnie, tylko pójść sobie swoją drogę, samemu popełniać trochę błędy, kupować jakieś książki, kupować jakieś film, kupować kursy, oglądać jakieś filmiki na YouTubie, żeby ciągle się udoskonalać, żeby udoskonalać to, oglądać takie materiały przedsiębiorcze, żeby naszą mentalność budować, bo żyjemy w takim świecie, że dużo jest, dużo się neguje różnych rzeczy, czy to zachowań, czy to zarobków i tak dalej, czy to jaka osoba jest, Dużo takiego negatywnej energii jest, żeby z tego uciekać i przechodzić do tych pozytywnych ludzi, bo ludzie chcą otaczać się pozytywnymi ludźmi, ale jak ktoś jest negatywny, swoją głowę ma negatywną i chce otaczać się pozytywnymi ludźmi, to ta pozytywna osoba nie zaakceptuje tej negatywnej osoby, bo dba o swoje środowisko wewnętrzne i to jest tak, jak ja traktuję to jak mój dom.
Jasne.
Nie wpuszczę do mojego domu, który, kto ma brudne buty w błocie, w trawie i tak dalej, bo mi nakurzy, nabrudzi w domu.
To się mu da woreczki. <laughs> Na buty.
<laughs> Da, da, da woreczki, ale tak samo jest z, na, z naszą głową, to jest takie porównanie.
Mhm.
Jak wpuścimy negatywną osobę do naszego życia i będziemy z nią się otaczać, przebywać, to my automatycznie staniemy się tą negatywną osobą.
Dlatego ten mental jest tak przede wszystkim z początku bardzo ważny, zanim w ogóle zaczniesz ten biznes robić, co nie? Zanim zaczniesz tworzyć strony, pozyskujesz klientów, no ten mental no jest ważny, no.
No myślę, że jest jednym najważniejszym elementem, jeśli chodzi o sprzedaż, bo jak nawet ktoś nie jest pewny siebie, to ten klient po prostu to wyczuje.
Fundamentem. Mhm.
Jak osoba nie czuje ode mnie pewności siebie, że u mnie to będzie top, top, to pójdzie do konkurencji po prostu. Jak mogę wam coś polecić, o wiele łatwiej klienta jest utrzymać, niż nowego klienta zdobyć.
Mogliśmy wysiąść.
Czyli ja bym się skupiał na początku na maksymalnej obsłudze klienta, żeby klient był z nas zadowolony, żebyśmy z klientem mieli mega dobry kontakt. Nawet jak nie robimy mu stronki, to warto napisać, hej, co u ciebie, czy stronka działa, czy wszystko funkcjonuje i tak dalej.
Mhm.
Stawiałbym na to obsługę klienta, bo ten klient, który jest już z nami, kupił u nas stronę, prawdopodobnie za jakiś czas albo będzie nas polecał, albo jakiś wypuści nowy kurs, zależy w jakiej branży, w branży działa, albo po prostu jakąś stronkę nową będzie chciał, na przykład sprzedażową, bo będzie chciał
Albo można go poprosić o jakąś wideoopinię i mieć, e, budować swój social proof po prostu, co nie?
o wideo, opinię.
Czyli zaufanie innych klientów w stosunku do ciebie, co nie? Bo masz opinię, jakieś wideo, e, od komuś zrobiłeś stronę, masz od niego opinię tekstową, czy właśnie wideo e, i jak już pozyskujesz nowych klientów, to o wiele łatwiej wtedy pozyskać.
Oczy... Mhm. Tak. Oczywiście, że tak. I wtedy o ta opinia, nawet możemy tą osobę y, polecić, jak Grant Cardone mówi, y, jak klient jest zadowolony z naszej współpracy, to powiedz mu, y, po, poprosić klienta, żeby nam dał do dwóch, trzech osób, czterech osób numer telefonu, kontakt, które osoby mogą potrzebować stronę po prostu w najbliższym czasie albo w przyszłości, bo jest dużo takich osób, które strony na ten moment nie potrzebują, ale za miesiąc, dwa miesiące ta osoba już może potrzebować strony i wtedy jak zbudujemy, tak, budowanie sieci kontaktów, budowanie tej relacji, budowanie tego zaufania, bo jak większość osób działa, większość osób dzwoni, Chce od razu sprzedać usługę.
Mhm. Mhm, dokładnie, czyli budowanie sieci kontaktów.
Albo na pierwszej wiadomości, hej, jestem Łukasz, tworzę strony W W W, może chciałbyś u mnie kupić usługę? No nie, osoba nie zna mnie, nie wie kim jest, nie ma do mnie zaufania.
Mhm.
Dlatego trzeba zbudować tą relację, zbudować to zaufanie, połączyć czasami nawet nad, z tą osobą na kamerkę, na Zooma, pogadasz o życiu, pogadasz o niej, jak się ma, czy wszystko w porządku, po prostu zainteresować się daną osobą i wtedy...
Okej, a czy jak już, jak już jesteśmy przy tym temacie ogólnie życia, to powiedz mi, jak się zmieniło w ogóle twoje życie od takie, wiesz, takie bardziej prywatne, nie że biznesowe, tylko takie prywatne życie, jak się zmieniło, odkąd zacząłeś tworzyć strony i na tym zarabiać fajne pieniądze?
Jasne. Okej, moje życie bardzo się zmieniło, bo jakbym... Ja w ogóle na etat się nie pracowałem i jak ja bym na ten... teraz miał iść na etat...
No M L M jest chyba gorszy od etatu, nie?
<laughs> Tak, troszkę tak, bo tam się pracuje, a się nie zarabia.
<laughs> Troszeczkę.
Jak ja bym miał teraz iść na ten moment na etat, to ja bym dosłownie wszystko zrobił, żeby tam się nie znaleźć. Bo jak ja mam pracować za dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych na godzinę, czyli w skali miesiąca to jest około trzech tysięcy, to naprawdę trzy tysiące zarabiam w ciągu tygodnia, w ciągu półtora tygodnia, więc to mi się nie kalkuluje i naj...
Mhm. No jak tworzysz strony, to masz ile? sto, sto pięćdziesiąt, trzysta, <laughs> czasem więcej za godzinę, nie?
za godzinę. A ostatnio zrobiłem stronkę w pięć godzin za dwa i pół tysiąca, więc to jest jakieś pięćset złotych <laughs> na godzinę.
<laughs> Hit.
Więc <laughs> to jest naprawdę hit, tylko trzeba się postarać, dasz sobie ten czas, bo wiadomo, jeden klient jest na tysiąc pięćset, drugi na dwa, drugi na dwa i pół, trzy i tak dalej. Zależy jaki klient. Jak zbudujemy to zaufanie po prostu klienta.
Czyli bud- budujemy, budujemy swoją markę, budujemy zaufanie klientów co do ciebie, e, pozyskujemy tych klientów nowych i zarabiamy pieniądze.
Mhm. Tak, o tyle jest to fajne, że ja sam sobie wyznaczam godziny pracy, w jakich ja pracuję, kiedy, ile, czy to w nocy, czy to rano, czy to gdzieś nad morzem, czy to gdzieś w parku, ostatnio byłem w parku.
To jest mega fajne, nie? Że masz tą pracę zdalną i możesz pracować gdzie chcesz. Możesz teraz tutaj, jesteśmy w parku, nie? Możemy usiąść na par- tutaj na ławeczce sobie i zacząć pracować.
Po prostu pozyskiwać klientów nawet przez telefon, nawet w pociągu bierzemy laptopa.
Mhm.
Tak naprawdę co nam jest potrzebne?
No, to też jest fajne.
Telefon, laptop i kawałek prądu, żeby to działało troszkę.
Mhm.
I to wszystko, bo jest, zarządzamy swoim życiem.
Czyli jakby próg wejścia, by zacząć tworzyć stronę, zarabiać na, na tym biznesie ogólnie, nie jest duży. Wystarczy ci laptop czy komputer, nawet nie musi być jakiś wybitny, nie?
Tak.
Taki, nawet może być wolny tak naprawdę, nie? Byleby mieć ten internet, e, laptop, komputer i tyle, nie? I chęć, by się rozwijać, by ćwiczyć swoje umiejętności, e, czyli mówimy tutaj sprzedaż telefoniczna, mówimy tutaj e, o budowie marki i tworzeniu stron, bo to, to wszystko się tak naprawdę opiera, nie? O tworzeniu, cały czas ulepszeniu swojej oferty.
Dokładnie tak, bo jest... Du- tak, jak skupimy się typowo na kliencie, że podejdziemy do niego w taki sposób, żeby pomóc mu jak najlepiej, a nie na tym, żeby tylko na nim zarobić, to całkowicie nasza mentalność, nasze myślenie się zmienia w stosunku do klienta.
I pomaganiu klientów oczywiście, nie?
I dlatego bym skupił się na tym, bo myślę, że warto zainwestować te tysiąc, dwa tysiące złotych w jakiś kurs, w jakieś szkolenie.
Mhm.
Na początku to może się wydawać dużo, jak dla mnie na początku to półtora tysiąca było mega.
Tylko że to się zwraca właśnie po jednym tym, po jednym zleceniu, nie?
Po jednej, po jednej stronie to mi akurat się...
<laughs> I potem tylko zarabiasz. To jest piękne.
Tak, mi akurat się zwróciło trzykrotnie na pierwszej stronie, więc to jest fajne.
Mhm.
Wiesz, wiesz, dla jednych tysiąc pięćset złotych to jest dużo, do drugich, do drugich to jest małe. Ostatnio kupiłem sobie słuchawki za tysiąc pięćset złotych. Dla jednych to...
Znaczy ocena tego, czy to jest dużo, czy mało, żeby zainwestować taki kurs, czy szkolenie, program, nie?
To... No.
E, to zależy od tego, w jakim stopniu ci się to zwróci, jak szybko. Przykładowo właśnie, jeśli program kosztuje jakieś tysiąc złotych, a umiejętności, które się nauczysz, koszt, y, znaczy zarobisz na nich przykładowo tysiąc pięćset złotych na pierwszym zleceniu, no to możesz sobie łatwo policzyć, że się opłaca, nie? Że się zwraca od razu.
Tak, bardzo duże z- zapotrzebowanie jest, bo ciągle firmy się otwierają, jakieś nowe biznesy, jakieś nowe zakłady, zakłady beauty, salony beauty, kosmetyczki, fryzjerzy, barberzy. Oni potrzebują strony, bo mogą tam zamieścić cennik, ofertę, lokalizację, pokazać portfolio i tak dalej.
Okej.
I żeby klientowi właśnie przynosiło, żeby zautomatyzował sobie ten biznes przede wszystkim, żeby nie, każdy, żeby nie każdej osobie wysyłał tą ofertę, osobno ją tłumaczył i tak dalej, czyli zajmowanie czasu, tylko tworzy sobie stronę, pisze sobie o mnie, kim jest, czym się zajmuje, jak może klientowi pomóc, czyli wysyła tylko jednego linka, ma tam opinię, ma tam referencję, ma tam ofertę, wie kim osoba jest, buduje zaufanie i wyróżnia się na tle konkurencji, bo mało kto ma stronkę, a dużo ma Facebooka, dużo ma Instagrama, ale stronkę jak ktoś ma, to jest takim pewnym wyróżnikiem i pokazuje to, że osoba podchodzi do tematu mega profesjonalnie i mega osób.
Mhm. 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 Właśnie, jakie wskazówki dla początkujących osób?
Myślę, że na pewno skupienie się na początku na tej, na tej drodze, nie skupianie się na wyniku, tylko skupienie się na tym procesie, który jest. Stawia sobie powoli małe krok, kroki, powoli, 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 aż do celu. Skupienie się głównie na umiejętnościach takich sprzedażowych, na umiejętnościach komunikacyjnych, bo kontakt z klientem jest non-stop, na taki efekt, na pozytywnym myśleniu troszkę i przede wszystkim na rozwoju.
Mhm.
I nie oczekiwaniu efektów od razu, że kupimy u Adriana szkolenie za tysiąc pięćset, za dwa koła, że w następnym miesiącu, miesiącu zarobimy dziesięć koła, jak on tam pisze. No nie, bo to jest...
No nie, no to tak nie działa. To, to jest proces, do którego musisz sobie jakby przebrnąć.
Tak.
To jak najbardziej to jest możliwe, ale jeśli już miałeś jakieś fundamenty, jeśli zaczynasz od zera, to ciężko ci będzie, ale w przeciągu pół roku jest to jak najbardziej możliwe.
Tak. Mhm. Tak, w pół roku, jak najbardziej rok czasu, ja zacząłem stronki robić w październiku tamtego roku, czyli mija jakieś osiem miesięcy i doszedłem do dziesięć ka. To jest takie rzadko. Mam na ten miesiąc piętnaście tysięcy, żeby wykręcić netto.
Yy, tak, to jest...
Zajebiście, nie? <laughs> Witamy w klubie dziesięć K.
<laughs> Tak, to jest już całkowicie inna mentalność. Uświadamiamy sobie, że w tak młodym wieku jesteśmy w jednym procencie dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden mam.
No właśnie, Łukasz, ile masz w ogóle lat, powiedz? dwadzieścia jeden lat i dziesięć koła na miesiąc.
Tak, to jest najlepsze, że uświadamiamy sobie, że jesteśmy w jednym procencie Polaków, którzy zarabiają dziesięć tysięcy miesięcznie i to jest w tak młodym wieku.
Mhm.
I to jest, to jest najlepsze. Mamy dużo czasu, mamy kasę na inwestowanie, czy to w złoto, czy to w jakieś inne rzeczy, żeby pomnażać ten kapitał. Czy mamy kasę na inwestowanie w swoją głowę? Uważam, że to jest...
A czy uważasz, że też starsze osoby bądź młodsze też mogą bez problemu wejść w ten biznes?
Tak. Myślę, że tak. Tutaj branża stron internetowych nie ma jak najmniejszego wieku, bo klient nie patrzy na to, ile ty masz lat, skąd jesteś, jaką szkołę skończyłeś. Klient patrzy tylko na to, jaki efekt mu dostarczymy. Czyli co dzięki naszej współpracy on dostanie. On, jak damy mu dostateczną wartość, jaką u nas kupi i dostanie ją rzeczywiście, to będzie nas polecał. On nie patrzy na to, gdzie jesteśmy, jak wyglądamy, jak mamy na imię, tylko on go interesuje efekt końcowy, co dzięki tym pieniądzom, które zainwestował, on dostanie.
Mhm. To jest ta pierwsza rzecz, o której ci mówiłem, nie?
Tak.
Gdy zaczęliśmy proces sprzedaży.
Tak, to co po prostu dzięki nam klient otrzyma, żeby po prostu nie pchał tych, żeby klient, który kupuje u nas usługę, na samym początku już wiedział, jak jego życie się po prostu zmieni, jak, jak my na jego emocje po prostu wpłyniemy i myślę, że to jest najważniejsze.
Mhm. Mhm. Super. Myślę, że wiemy już wszystko, czyli jednym słowem polecasz?
Polecam, jak najbardziej polecam stronki tworzenie.
Super.
Na początku to może być duże wyzwanie, dla jednych duże, dla drugich małe, ale uważam, że zdobywanie umiejętności w dzisiejszych czasach e, takich sprzedażowych, komunikacyjnych, one się przydadzą w każdej innej branży, nie tylko w stronach. Załapiemy tutaj podstawy, ok, ale jak pójdziemy później do foto, później pójdziemy do nieruchomości, to tam też są umiejętności sprzedażowe, czyli pierwsze wrażenie.
Mhm. Mhm. Super. Dzięki wielkie, Łukasz, za ten wywiad. Gratuluję wyniku w ogóle.
Dzięki.
Żółwik, bo nie mam jak.
<laughs> Lubi. <laughs>
<laughs> I mam nadzieję, widzimy się niedługo w klubie dwadzieścia K, nie?
dwadzieścia ka, dokładnie.
<laughs> I, I więcej. Dobra, trzymaj się, Łukasz.
No oczywiście, to jest początek drogi.
Dzięki wielkie. Zapraszam do dołączenia do programu Zbuduj Agencję Tworzenia Stron. Jak widzicie, da się. To, czego uczę, przynosi efekty. Tak jak tutaj widzicie Łukasza. Łukasz fajne wyniki robi. I no co, zapraszam.